Lego Szkoła. Arek, wstawaj! A dlaczego, mamo? A to dlatego, że spóźnisz się zaraz do szkoły, leniuchu. Ale przecież są wakacje. Jakie wakacje? Przecież przespałeś całe rozpoczęcie roku. A dzisiaj musisz iść niestety do szkoły. Przykro mi, Arek. Znaczy, czekaj. A nie, ty się nazywałeś Marek. Sorry, Marek, zawsze mi się mylisz. No tak, spoko, mamo, rozumiem. Więc wstawaj na śniadanie! Ech, no, nie ma to jak sobie zjeść śniadanie, które już zjadłem. Arek, szybko! Chodź tutaj, podwiozę cię do szkoły. Spoko, mamo. Gdy Marek już wszedł do środka. O, witaj, nazywam się Marek, a ja się nazywam Marek. Dobra, posłuchaj. Powiesz mi, gdzie jest klasa? Przecież klasa jest dokładnie za nami. Znaczy za mną. A, no to dobra. Słuchaj, Arek, to może już wejdźmy, bo chyba już się lekcja zaczęła. Nie, bo nie było dzwonka. Drrrr! A, teraz jest dzwonek, więc szybko. Witajcie, dzieci, w pierwszym dniu w tej oto szkole. Sprawdźmy listę obecności. Marek, jestem. Arek, jestem. Kacper, jestem. Damian, jestem. Adam, jestem. Lucy, jestem. To było nienormalne, ale spoko. Więc dobra. Jestem waszym wychowawcą, oczywiście od dziś. I dzisiaj nauczymy się... Proszę pana, proszę pana. Tak, Adam. A kiedy będzie chemia? Chemia będzie jutro. A, to się nie mogę doczekać, bo ja strasznie lubię chemię. Chemia, chemia, chemia! To było znowu nienormalne, ale spoko. Możesz już opuścić rękę, Adam. Okej.
Więc dobra, otwórzcie podręczniki na stronie pierwszej. Samo wyciągnijcie długopisy i kredki, żeby wykonać zadania zadane w podręczniku.
Proszę pana i proszę pana.
Co, Lucy?
I bo akurat ja nie mam podręcznika.
No to nie wiem. A czy reszta klasy ma podręczniki? Nie, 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 nie. Serio? Czyli tylko ja mam podręcznik? Chyba tak, proszę pana. Okej.
Ale proszę pana, ja też nie mam tego długopisu, Sasiu.
Po pierwsze, mówi się długopisu. Jeżeli chcesz powiedzieć, że nie masz długopisu, a nie długopisu sa.
Ale proszę pana, ja nie mam podręcznika ua-ua.
To nie jest podręcznik ua-ua, tylko zwykły podręcznik. A tak w ogóle, Lucy, już możesz opuścić tą głupią rękę. Przecież nie musisz jej trzymać dwa wieki.
Okej. Panie profesorze, jakby co, to nie były dwa wieki. Przecież wiem, ja tylko tak mówię.
Okej, więc dzisiaj będziemy... Proszę pana, proszę pana. Co, Adam? No, kiedy będzie ta chemia? Powiedziałem ci, że jutro. A, bo ja zrozumiałem, że nie wiem. To się spytałem jeszcze. I opuść tą rękę. No, okej. Więc dobra, słuchajcie, po prostu zrobimy sobie test. Dam wam długopisy, kartki i będzie. Pasuje? Tak, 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 tak. Tak!
Panie nauczycielu.
Co znowu?
Czy mogę iść do toalety?
Nie, nie możesz, bo mnie wkurzasz. Ja się przewróciłem przez ciebie. Widzisz, jaka jesteś niegrzeczna, Lucy? Zawieszam cię w prawach ucznia. Ale ja jestem uczennicą, nie uczniem. Ja się zaraz zabiję. Przestań, Lucy! Dobra, słuchajcie, nie, nie będzie lekcji, nie będzie testu, nie będzie kartkówki, ale w sumie i tak żaden z tych nie będzie, bo i tak jesteście w pierwszej klasie, więc nie obchodzi mnie to i powiem tylko to, że wyjmijcie jedzenie, no to po prostu sobie zjecie i będzie taka lekcja. Lekcja, że po prostu nie będzie lekcji i tyle. Ale proszę pana, my nie mamy przecież jedzenia.
No to ja nie wiem. Ja sam nie wiem już, co mam zrobić. Po prostu będziemy nic nie robić i tyle. Pan to chyba do psychologa musi iść. Marek, bo zaraz ci uwagę wpiszę. A co mnie to on wchodzi? Nie, zmusiliście mnie do tego. Macie iść do domu i przynieść sobie podręczniki, długopisy, piórniki i zeszyty i te inne. Spoko? Nie, panie profesorze, nie. A dlaczego nie? Bo nam się nie chce, bo my mieszkamy za daleko. Za daleko mieszkamy. A no i co mnie to obchodzi? Macie i tak tam iść i wziąć podręczniki, piórniki, długopisy, długopisusa, za, da, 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 du. Adam, ps, on chyba naprawdę potrzebuje psychologa. No, racja, Lucy. A co to za plotki w czasie lekcji? Panie nauczycielu, mogę iść do łazienki? Spoko. Więc dzisiaj będziemy się uczyć. Czy Lucy coś powiedziała, że będzie wymiotować? Nie. No to chyba mi się zdaje. O Jezu, ale zwymiotowałam. No cóż, dobrze, to ja wracam do domu. O nie, wracam do domu. A może już lepiej będzie, jak wrócę do klasy. Lucy, co ty masz na twarzy? Panie nauczycielu, bo ja na korytarzu wymiotowała mi się, przewróciła mi i teraz cała jestem w wymiotach. No to cóż, nic nie poradzę. Papa. Dobra, wracajcie do domu. Ja mam dość tej lekcji. I tak za 3, 2, 1 będzie dzwonek. Drrrr. No już, sio mi stąd. No już, sio. A co ty tutaj jeszcze robisz? Powiedziałem wracać do domu. Ale proszę pana, ja mam pytanie. No mów. To kiedy będzie chemia?